Cześć, witajcie, z tej strony Robert. Zapraszam Was dzisiaj do rozpakowania kolejnego urządzenia i tu mamy wielką zagadkę. Po pierwsze, miał być telefon S siedem od Gearbestu, o czym mówiłem wielokrotnie w Q and A, natomiast okazało się, że w ostatniej chwili tuż przed wysyłką zrobili mi zmianę na Redmi cztery. Redmi cztery, który występuje w kilku różnych wariantach i mm, no tutaj wygląda, jakby był, jakby to była ta wersja Prime ze Snapdragon sześćset dwadzieścia pięć. Jest to tutaj oznaczone w ten sposób. Ale czy faktycznie tak jest, to się okaże dopiero wtedy, kiedy sobie odpakujemy to urządzenie i je włączymy. Sprawdzałem tylko, czy nie jest zbity ekran, nic więcej. Zaraz przejdziemy sobie do smartfona, zobaczmy, co mamy w pudełku. Natomiast oczywiście przypominam, że ten smartfon jest dla Was. W konkursie do wygrania będzie konkurs w recenzji, tam będą wszystkie szczegóły. Konkurs będzie dla wszystkich widzów z pominięciem pewnej czarnej listy. O tym dowiecie się później, bo to jest dość taka nagła sytuacja związana z, ze wczorajszym filmem, więc jeżeli ktoś chce zobaczyć, może poczytać sobie komentarze. Wczorajszy film Wam tutaj podpinam, cyfrowego Polsatu. Natomiast yy, no, standardowy zestaw bez słuchawek, kabelek mikro U S B dwa zero, tu nie ma żadnej jakiejś wielkiej rewelacji. Ładny, czarny kabelek, fajnie, że czarny kabelek do czarnego telefonu. Bardzo lubię takie podejście. Natomiast yy, mamy oczywiście ładowarkę, która nie jest przeznaczona na nasz rynek, więc musimy sobie załatwić tutaj adapter albo ładować inną. Jeżeli chodzi o amperaż, dwa ampery na wyjściu. Przechodzimy sobie do telefonu błyskawicznie, żeby nie przedłużać. No mam nadzieję, że on jest naładowany, niech nam się włączy. E, oczywiście mamy tutaj całą papierologię i na pewno jest też tutaj kluczyk do uruchomienia naszego urządzenia. Może zrobię, żeby się zbutował, bo oczywiście później będą zarzuty, że nie było pokazane. Ja sobie w międzyczasie tutaj otworzę. Hmm, powinien być kluczyk, którego nie ma. Ciekawa sprawa. Nie, jest, dobra, przepraszam, przepraszam, jest kluczyk, wszystko jest. E, no dobra, odpala nam się, zdejmujemy sobie tą folię z przodu. Z tyłu oczywiście urządzenie też jest oklejone w odpowiedni sposób. Nie mamy tu podanej specyfikacji, natomiast no to sobie... Okej, zdejmę. Ciekawe, już nam się coś tutaj loguje. Okej. No dobra, czy my możemy sobie w ustawieniach tutaj podejrzeć, jeżeli chodzi o specyfikację, bo to chyba było najważniejsze. Octa-core, tak, dwa gigaherce, czyli podejrzewam, że to jest tutaj wersja ze Snapdragonem sześćset dwadzieścia pięć, trzy gigabajty pamięci RAM. Mamy tutaj Full H D wyświetlacz, aparat trzynaście i pięć, bateria czterysta. No zapowiada się to naprawdę bardzo, bardzo w porządku.
Hmm, może potwierdźmy sobie, no Redmi cztery, taka jest dokładnie wersja. Potwierdźmy sobie może, czy to jest na pewno wersja urządzenia, jeżeli chodzi o, o ten smartfon ze Snapdragonem sześćset dwadzieścia pięć. Ja Was zaproszę za chwileczkę. No i najlepszym programem do potwierdzenia naszych obaw, jeżeli chodzi o specyfikację, jest A I D A sześćdziesiąt cztery, więc no dużo osób pyta, gdzie najlepiej sprawdzić. C P U Z nie zawsze pokazuje dobrze parametry, więc A I D A sześćdziesiąt cztery się jak najbardziej tutaj sprawdza. Oczywiście jest język angielski. E, sprawdzamy sobie system, Xiaomi, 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 Xiaomi. Tu wchodzimy sobie w C P U i wyskakuje nam Snapdragon sześćset dwadzieścia pięć, więc wszystko jest ok. E, mamy wyświetlacz, tak jak widzimy, czterysta czterdzieści trzy, no jest na pewno Full H D, z tego co widzę Adreno pięćset sześć, więc tak to się prezentuje. Bateria cztery tysiące niby, ale tak naprawdę na pewno jest czterysta z tego co się orientuję według wszystkich specyfikacji. Więc no, no bardzo ciekawe urządzenie, no zobaczymy, jak to się będzie w ogóle tutaj prezentowało. Całe, no pięć cali, oczywiście musimy sobie to tutaj u góry Full H D napisane cztery, pięć cali, musimy sobie oczywiście to uśrednić. Jeżeli chodzi o wygląd, no wygląda jak inne Xiaomi, tak? No bez jakiegoś wielkiego showu, fajnie, że to jest z tyłu zaokrąglone, aparat nie wystaje, mam nadzieję, że radzi sobie co najmniej jak ten w Redmi Note cztery, a nie jak w trójce, bo tam to wyglądało gorzej. Skaner odcisków palców to oczywiście plasticzek, tu aluminium, tu wszystko pozrywam sobie później. Ładnie zeszlifowane wszystkie ranty, jeżeli chodzi o, o przyciski. Bardzo dobrze spasowane, nic, nic nie trzeszczy, więc jest ok. Szkoda, że przyciski na dole nie są podświetlane, to jest taka informacja. E, oczywiście na dole z, złącze do ładowania mikro U S B dwa zero, mikrofon, głośnik, u góry złącze na słuchawki, miejsce do sterowania naszymi urządzeniami w domu, jeżeli chodzi o podczerwieni, a tackę znajdziemy z lewej strony, więc właściwie to tyle, jeżeli chodzi o całą specyfikację. No urządzenie bardzo poręczne, pięć cali, e, bardzo tanie, gdzieś koło stu sześćdziesięciu dolarów, coś takiego kosztuje. E, ja dostałem je z Gearbestu oczywiście do testów i później u mnie zostaje, ale natomiast musiałem jeszcze zapłacić V A T u chyba pięćdziesiąt złotych, czterdzieści cztery złote chyba dokładnie, więc to taka informacja, gdyby ktoś chciał zamawiać z tego linku, który będzie poniżej. Dajcie znać, co myślicie, no mam nadzieję, że podoba wam się to, że, że konkursów właściwie no jeden się kończy, jeden trwa, drugi i trzeci, właściwie no cztery konkursy w ciągu miesiąca to naprawdę jest sporo, gdzie cztery fajne urządzenia do rozdania. Jeżeli taka <laughs> polityka wam się podoba, to będę wdzięczny za, za lajkowanie tego filmu. Jeżeli macie pytania, zapraszam do komentarzy. Trzymajcie się, no i pozdrawiam. Cześć!